dwudziesty piąty lipiec dwadzieścia dwa, startujące mrówy. Startujące mrówy. Patrzcie, im, im. Lotnisko i im, im. Już tu setki wyleciały, a tu jeszcze. I im, co tylko wyjdzie, i gdzie, gdzie. Patrzcie, ile te cholery muszą się namęczyć, żeby to, to wyhodować. Ale to momentalnie tylko wychodzi i brz, poszła, idzie. O, niektóre spadają, jednak coś im nie idzie. No już się kończą pomału, zaraz będzie spokój. Idzie, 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 lotnisko i w górę, i w górę, i poszły, i poszły, i tam się będą gzić chyba gdzieś w górze i zakładać nowe mrowiska. No? Tak to się dzieje. Natura, widzicie, w natarciu. Mrówki nie myślą, tylko działają. No. Oj, biedaczka jedna nie może spadła. <laughs> Coś jej nie idzie. No, no, tak to jest. Jednym się udaje, innym nie. Aby wyżej i w górę. I ją poszła. I lecą, i lecą gdzieś tam w siną dal. W siną dal. O, już parę zostało tylko. No właśnie zobaczyłem, że takie startujące owady. Mówię, co to za owady tak startują? No i dobrze wyczułem, bo to mrówy startują. Mrówy. Mrówy. Mrówcza praca wzbogaca, nie? Nie wiecie o tym? No właśnie, nauczcie się od nich, od mrówek, pszczółek. Podobno na jedną ten łyżeczkę miodu, znaczy jedna pszczoła robi w ciągu życia łyżeczkę miodu i, i musi dziesiątki czy setki tysięcy lotów wykonać. Nie, nie, niezły zapierdol, nie? Na litr to miliony ponoć lotów, no, także miodzik jest fajny, ale bez tej ferajny, nie? To by go nie było. A? Ktoś by z was chodził i, i zbierał miód. <laughs> Także widzicie, do każdej, do każdego zajęcia są potrzebni odpowiedni wykonawcy. No tak urządzony jest ten świat. No nie, nie może być tak, że... Yy, no, byłoby najlepiej, gdyby wszyscy umieli wszystko, no ale to jest raczej mało osiągalne. Wystarczy, jak każdy będzie, no jeden więcej, dru-, drugi mniej, według tam zdolności przyrodzonych, w D N A zawartych. Jeden może na przykład tylko jedną rzecz robić, albo w ogóle nic nie może robić, inny może ich setki robić. No także To jest cała filozofia istnienia. Trzeba cały czas myśleć, uruchamiać mózgownicę, no i mieć wiedzę. No. Jak nie masz wiedzy i mózgownicy, to nic, tylko szkoda fatygi. No, także dawaj, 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 mruwa. I tu gdzieś biegnie w moim kierunku, biegnie tu do nas. Do góry miałeś lecieć. Gdzie tu lecisz? A, bo tu pod górę ciągle to szuka najwyższego punktu. No, no, jeszcze na mnie wyląduje. I wtedy czubuje, czubuje. Na czubku będzie czubować. Uwaga, nie może wystartować. Patrzcie, nie wychodzi. O. Biedaczka, co ona ma? Coś ze skrzydłami, nie potrafi fruwać. No i skazana jesteś na zagładę. No, najwyższy punkt, dawaj, biedaczko. No, heja, dirt. Ej, coś ci to nie idzie. Chyba nic z tego, kochana, nie będzie. Poszło. Oj, i spadła. No jednak nie do końca.